Generalnie kolejny pomysł na komercjalizację stadionu. Od początku było wiadomo, że to jest bez sensu inwestycja, którą prezydent Białegostoku zrobił dla swojego szwagra Kuleszy, teraz prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, że stadion, który jest tylko miejscem meczów, nie ma sensu, nie utrzyma się komercyjnie, że to powinno być miejsce spotkań, wystaw, koncertów, targów i tak dalej. Więc żeby nie stał pusty, dzisiaj targi pierogów, kawy, czekolady i czegoś tam jeszcze. Nawet na tym stadionie piłkarze nie mogą trenować, <laughs> bo nie ma zadaszenia, nie ma wielu rzeczy. Także bzdura totalna. Tak jak lotnisko w Białymstoku, które nie działa oczywiście. Kolejny przekręt Truskolaskiego. 40 baniek i żadnych startów i lądowań samolotów pasażerskich. Nie można kupić biletu i gdzieś polecieć, bo się nie mieści po prostu normalny pas o takiej długości wymaganej 2,5 km na terenie miasta.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można sobie wziąć herbatkę, spróbować, bo tak, tak, tylko uwaga, bo jest gorąca.
Można? Z konopi jak najbardziej. To... <laughs> Aha.
To już jest w sumie drugie parzenie i to jest herbatka na CBD, na uspokojenie, wyciszenie organizmu.
Mhm. Ale jest przeźroczysta.
Jest bardzo tak, delikatny kolor.
Aha, ja się przyzwyczaiłem, że herbata jest taka brunatna jakaś, czy coś dlatego. Tak.
Można śmiało, tak. Bo to już to jest kolejne parzenie i no wiadomo, to jest mała ilość.
Hmm?
Wiadomo, że jak tej ilości będzie więcej, ten kolor też jest bardziej skondensowany.
Mhm. Ale smak czuć. <laughs> Z samowara, tak?
Tutaj jest gorąco. Tutaj no, można sobie zobaczyć, tutaj jest ten kolor taki bardziej, też jasny, ale widać, że jest tam trochę no już ciemniej, jak jest to takie skondensowane.
Mhm. Jasne. Tak. Mhm. Jasne.
Tak.
To wszystko, rozumiem, jest legalne już teraz, nie?
Tak, mamy własną plantację nawet, pod Radomiem, 10 hektarów.
Tak? O, proszę.
Tak.
<laughs> Tak.
Nasionka też mamy. Chce pan sobie spróbować?
Mogę spróbować.
Pan sobie odłoży kubeczek.
Mhm.
31 gram białka na 100 gram produktu.
Aha.
Kwasy omega-3, omega-6, potas, fosfor. O, więcej się sypło trochę, trudno.
Jasne. Dobrze. Mhm.
Tak. Dużo osób porównuje je do słonecznika, do orzechów, bądź do sezamu czasem.
Tak, faktycznie. Mhm.
Ty musisz mnie prześladować.
Witam.
Najpierw w Tykocinie mnie tutaj głowę zawracałaś, a teraz tu.
<laughs> No bo wszędzie tak jeździmy po tych samych imprezach, widzę, nie?
<laughs> Wszystko dobrze?
<laughs> Tak, konopiami się można poczęstować.
Chce pan też spróbować nasionek?
I herbatkę.
Tak.
Konopie? Które to są konopie?
No.
Ale on dają w kapelusz czy nie?
Nie, nie, to są takie spożywcze.
Tak. Tutaj mamy nasionka konopi spożywcze, które zawierają 31 gram białka.
Proszę rączkę wyciągnąć i... Mm?
To już panu, o, tyle panu, no bo tam trochę dużo dla pani. To jest taka bomba energetyczna, witaminowa.
Mhm.
Ile takie jedno kosztuje?
15 zł taka paczuszka, tak.
Też?
Można też sobie wziąć herbatkę CBD na spróbowanie, bo jest świeżo parzona.
Już w kubeczku na spróbowanie jest.
Co to jest herbata jaka?
Tak.
Tak, to jest ta CBD na uspokojenie, wyciszenie.
O, to tej pani, bo ona strasznie nerwowa. Mówi, że to przeze mnie, ale to nieprawda, bo ja...
<laughs>
Zielony zna, że niesłychanie spokojny człowiek.
Niesłychanie spokojny człowiek to jest, tak.
No. Na język nadepnie, słowa nie powie.
<laughs>
No i jak?
Bo tutaj wiadomo, ona jest tylko zaparzona bez żadnych dodatków, bez miodu, bez cytryny, bez żadnego cukru.
Mhm.
No jak Jasne, na spokojnie.
Zrobimy rundkę i wrócimy pewnie do pani. Trzymaj się, zieloniutki, wszystkiego.
No. Idę też nagrywać dalej. To mam tutaj stronę internetową, jeszcze zareklamujemy. Galeria Konopi. Dobra.
Dzień dobry.
<laughs> Dzięki.
Jasne, jakby sobie też pani chciała spróbować, przetestować, to też można.
No, to jest zdecydowanie najciekawsze stoisko na tych targach. Dobrze, że jest od razu na początku. Ta herbatka tak mnie uspokoiła, że zaraz zakończę zwiedzanie. No tu wino to raczej też pobudza. Eko Anka. Generalnie, jak widzicie, wyżerka. Miód pitny Imperator Puszczy. O, tu są pierogi.
Szpinak łagodny.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Mhm.
Foto jako kolega.
<laughs> To ja w sumie produkty pokazuję ludziom, żeby wiedzieli, czy warto przyjść na targi także. Jaka kolejka, widzicie? Sami widzicie? No, pokazuję wam prawdę, a nie fałsz. Jak to mówił też klasyk, o kotek. Tych pierogów to faktycznie zatrzęsienie.
Chodź, chodź.
No i takie to widzicie targi są.
Fajne, co?
Jeszcze raz polecam Galeria Konopi z tego wszystkiego w sumie.